Witaj, piękna istoto. Ja jestem Inka Monika Stankiewicz i z radością zapraszam Cię do mojej przestrzeni, gdzie tworzę markę pod nazwą Szamanika. Jest to miejsce, gdzie razem odkrywamy głębsze połączenie z ciałem, umysłem i duszą. Uczymy się patrzeć szerzej i czujemy więcej. Jeśli to, co tworzę, porusza Cię i przynosi wartość, zostaw proszę ślad. Zasubskrybuj mój kanał, daj łapkę w górę i podziel się tym filmem z kimś, kto może właśnie tego potrzebować. Twoje komentarze to dla mnie nie tylko inspiracja, ale i dialog, za który dziękuję całą moją istotą. Jeśli poczujesz, że chcesz wesprzeć mnie w tworzeniu i realizacji projektów, szczegóły znajdziesz w opisie filmu. Każdy gest wsparcia to dla mnie wielka motywacja i ogromne ciepło w sercu, za które jestem ogromnie wdzięczna. Dziękuję, że jesteś i dołączasz ze mną do tej podróży po nasze wewnętrzne skarby. Razem możemy naprawdę wiele. A może marzysz o medytacji, która wesprze Cię w konkretnym momencie Twojego wyzwania i Twojej życiowej drogi? Napisz do mnie, a po krótkiej konsultacji stworzę spersonalizowaną medytację skrojoną na miarę Twoich indywidualnych wyzwań. Uśmiecham się do Twojej istoty, przytulam ciepło i słyszymy się lub widzimy już za chwilę. Medytacja połączenia męskiej i żeńskiej energii w pełni istoty. Zadbaj o swoje otoczenie tak, aby stworzyć przestrzeń, w której poczujesz się bezpiecznie i komfortowo. Możesz zapalić świecę, użyć kadzidła lub ulubionego olejku eterycznego. Przywołaj swoją intencję na tę medytację. Na przykład pragnę połączyć męską i żeńską energię w harmonii i w miłości w całości mojej istoty. Możesz wyrazić tę intencję na głos lub w myślach. Usiądź lub połóż się w miejscu, gdzie nikt ci nie przeszkodzi. Zamknij oczy i zacznij świadomie oddychać.
Z każdym wdechem poczuj, jak Twoje ciało wypełnia się spokojem, a z każdym wydechem uwalniasz wszelkie napięcia. Przeprowadź na sobie skanowanie ciała, kierując swoją uwagę od czubka głowy po czubki palców u stóp. Pozwól, aby każda część ciała poczuła się lekka i rozluźniona. Daj każdej z tych części uważność swoim wewnętrznym wzrokiem, swoim wewnętrznym czuciem. Rozluźniaj mięśnie między brwiami. Rozluźnij szczękę. Odpuść napięcia w barkach, w klatce piersiowej. Rozluźnij brzuch, biodra. Przejdź przez uda, kolana, łydki do najmniejszego palca u stóp. Wyobraź sobie, że wokół ciebie pojawia się świetlista kula. Ta kula otula cię miłością i ochroną. To twoja święta przestrzeń. Dam ci chwilę na poczucie siebie w pełni, na zanurzenie się w swoim wewnętrznym stanie relaksacji.
Skieruj swoją uwagę na prawą stronę ciała. Prawa strona symbolizuje męską energię, linię męską Twojego rodu. Wyobraź sobie, że w tej części Twojego ciała pojawia się złote światło, ciepłe i stabilne. Potencjałami męskiej energii jest siła, stabilność, działanie, ochrona, skupienie, odwaga, wytyczanie granic. Cieniami męskiej energii jest dominacja, agresja, sztywność, kontrola i izolacja. Pozwól poczuć sobie tę energię w pełni jej spektrum. Które z tych słów bardziej z Tobą zarezonowało? Zastanów się, poczuj, czy w Twoim rodzie któreś z tych słów określało linię męską. Przypomnij sobie, co kobiety w Twoim rodzie mówiły na temat męskości. Jakich słów używały. Obserwuj, jakie są Twoje skojarzenia na temat męskości. Na wdechu przyjmuj złote światło potencjałów.
A na wydechu uwalniaj cienie w formie ciemnych dymków, które rozpuszczają się w świetle. Teraz przenieś swoją uwagę na lewą stronę ciała. Reprezentuje ona żeńską energię. Reprezentuje żeńską linię Twojego rodu. Wyobraź sobie, że w tej części pojawia się srebrzyste światło. Miękkie i płynne, jak energia księżycowa. Potencjałami żeńskiej energii jest intuicja, kreatywność, wrażliwość, empatia, płynność, otwartość i akceptacja. Cienie żeńskiej energii to nadmierna emocjonalność, brak granic, zależność, bierność i chaos. Jakie słowa przychodzą Tobie na myśl, kiedy myślisz o kobiecości, o wszystkich kobietach? Co czujesz? Na wdechu przyjmuj srebrzyste światło potencjałów, a na wydechu uwalniaj cienie, wyobrażając sobie, że wydychasz je i rozpuszczają się w świetle.
Przejdźmy przez proces transformacji. Odnajdźmy synergię połączenia męskiej i żeńskiej energii. Wyobraź sobie, że złote światło z prawej strony i srebrzyste światło z lewej strony zaczynają się łączyć w Twoim sercu. W sercu tworzy się nowa jakość. Świetlisty biały promień symbolizujący integralność i pełnię. Poczuj, jak ta energia wypełnia całe Twoje ciało, harmonizując męskie i żeńskie aspekty w Tobie. Powtarzaj za mną w myślach lub na głos. Jestem pełnią. Moja męska i żeńska energia tworzą harmonię. Akceptuję siebie w całości. Pozwalaj tej synergicznej energii płynąć przez całe Twoje ciało. Zwróć swoją uważność na wrażenia fizyczne, emocje lub obrazy, które mogą się pojawić. Pozostań nadal w ciszy, oddychaj spokojnie.
Czujesz, jak ta synergiczna energia w Twoim ciele stabilizuje się. Poczuj wdzięczność dla siebie za ten czas i za ten proces. Pomału wracaj do siebie, do czuć swojego ciała. Po zakończeniu tej medytacji możesz zapisać swoje odczucia w dzienniku. Bądź uważny na słowa, na myśli, których używasz do opisywania męskiej energii, a jakich używasz do opisywania żeńskiej energii. Zauważaj potencjały i cienie, którymi zostałeś zaprogramowany w dzieciństwie. To są Twoje klucze do uwolnienia i do odkrycia największego potencjału siebie. Praktykuj tę medytację przynajmniej raz w tygodniu lub zawsze wtedy, gdy czujesz, że tracisz równowagę między męską a żeńską energią. Ta medytacja pozwoli Ci na głęboką transformację wewnętrzną. Zintegruje potencjały obu energii, przekształcając ich cienie w światło. Wspierasz swój rozwój w pełni harmonijnej istoty ludzkiej. Dziękuję, że robisz to dla siebie. Dziękuję za zaufanie i za wybranie mnie na towarzysza Twojej podróży. Do usłyszenia.